Hej, tu Misia, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale Vlogmasy, Vlogmasy, a piękna sprawa. I moi drodzy, jest godzina jakaś 16:30, a jest już totalnie ciemno na dworze i muszę się wspomagać jakąś lampą, żeby w ogóle się oświetlić. Muszę jakiegoś softboxa kupić koniecznie, bo będzie trudno nagrywać te vlogmasy, jak teraz się robi 15, 14, już nawet ciemno, ale nie o tym mowa. Zaraz jadę do stajni i dzisiaj plan jest następujący. Po pierwsze wsiadam na Doreczkę, będzie jazda luźna, a po drugie muszę wylążować Quevedo, więc będzie fajny dzień w stajni, taki już w sumie bardziej wieczór. Chciałabym też coś zjeść w Rio, więc tak to będzie wszystko wyglądać. Ale najważniejsza rzecz to to, że przyszła moja paka. W końcu, po 2 miesiącach wyczekiwania jest moja paka. No już po prostu chcę się w nią wpakować, wszystkie swoje rzeczy przenieść, już nie nosić z samochodu, bo mój samochód już wygląda po prostu tragicznie, pokażę Wam, ale to jest już składzik, a nie samochód, więc nareszcie będzie porządeczek. I teraz już Wam życzę miłego oglądania. No dobra, czas otwierać okienko numer 2. Od czego by tu zacząć? Dobra, od słodkiego, od kinderka, lecimy z nim. Szukamy dwójeczki, jak zwykle mam z tym problem. Wy pewnie widzicie szybciej te cyferki niż ja. Ja tutaj rozkminiam. Jest, jest! Jak to idzie? O matko, popsułam, popsułam. Jakie malutkie jajeczko, nie mogę. W dwójce było takie malutkie jajeczko. Lecimy dalej. Dobra, dwójka w tym kalendarzu. Czekajcie. Tu jest. O Jezu. A! Halo, halo. W dwójce znowu czekoladka, taka jak ostatnio, tylko czerwona. No to teraz ulubiony kalendarz Nikosia, bo jego i dwójeczkę mamy tutaj. Łatwo znalazłam. Arr. No, uuu, ale Jezu, to są krewetki, to są krewetki. Ja cię kręcę, Niko oszaleje, on kocha krewetki. Idziemy z krewetkami do Nikosia. Niko! No cześć, kochanie moje. Mam dla ciebie krewetkę, chcesz? Chodź, przecież ty kochasz krewetki. <laughs> Oje. Oj, czuję, że to są jego smaczki. Tutaj reszta. Tym razem kalendarza od Wicki nie będę otwierać, bo co 2 dni, ale uwaga, ostatnio zwróciliście mi uwagę, że nie otworzyłam jedynki, tylko dwójkę, czyli tam jednak jest po kolei. No ale trudno, będę teraz po prostu otwierać kolejną jedynkę.
Cześć! <laughs> Cześć, pięknotko! Cześć! Zimno czy nie zimno ci? Nie, no chyba jest dobrze. <laughs> No, witam. Będziemy się lążować. O, tutaj jedzonko najważniejsze. <laughs> No ale ta dereczka fajnie, bo jest naprawdę cieplutka, a dzisiaj to jest lodowato, naprawdę. Dobra, jest paka. Ogólnie to myślałam, że będzie normalnie stała na kółeczkach i będę mogła sobie ją elegancko przesunąć, ale widzę, że to jest gruba sprawa i chyba nie dam rady sama tego ogarnąć. Będzie musiał Kacper ze mną przyjechać i mi ją postawić po prostu. Ale no jest piękna taka. Tutaj z tej strony możecie zobaczyć jej drugi kolor. No wygląda mega i jest naprawdę wysoka, elegancko, ale co, nie mogę na razie jeszcze nic z nią zrobić. O. Sprzęcik uszykowany i zaraz wsiadam na Doreczkę, ale warunki są naprawdę trudne. Dzisiejsza zimnica to jest szok. Jak widzicie, my dzisiaj będziemy na różowo, też różowe nauszniki, jednak girls power <laughs> musi być podkreślone. A teraz odpowiem na pytanie, na które wiem, że chcecie znać odpowiedź, czyli co teraz z Dorką? No dobra, czyli co teraz z Dorką? Czy będę ją dalej współdzierżawić? Czemu jeżdżę na niej nadal? Już odpowiadam. Wygląda to tak, że ja umowę na Dorkę mam do 1 stycznia i jak najbardziej wywiążę się z tej umowy. Jeżdżę na Dorce do 1 stycznia, współdzierżawię ją do tego czasu, także przez cały grudzień we Vlogmasach będziecie mieć i Dorkę, i Quevedo, no bo jestem teraz odpowiedzialna za dwa konie, a nie za jednego. I tak wygląda sytuacja. Oczywiście umowy nie będę przedłużać, bo nie stać mnie na to, żeby dzierżawić konia i mieć jeszcze swojego. Mimo to Dorka jak najbardziej w filmach będzie się pojawiać nawet po 1 stycznia, no bo będę odwiedzać ją, dawać przysmaczki. Ja również uwielbiam tego konia i chcę, żeby była gdzieś tam <laughs> tutaj. Chcę z nią nadal spędzać chociaż trochę tego czasu. Więc tak wygląda sytuacja z Dorką. Pani Doreczko, ja nie mam przysmaka. Teraz idziemy jeździć, popracować trochę, a nie <laughs> przysmaczki. <laughs> Dobra, bierzemy ją. Już widzę, że jest brudna. O, najgorzej. <laughs> No i teraz zobaczcie tego brudnego konika. Trzeba ją pięknie wyczyścić, żeby była gwiazdeczką, nie? No tak, trzeba cię porządnie wyczyścić, żebyś była błyszcząca. <laughs> Więc mam teraz misję. A w ogóle Dorka teraz się wydaje mi taka malutka, patrząc na Quevedo, który no jest o wiele od niej wyższy. Ona jest taka malutka, drobniutka i taka grzeczna.
No właśnie, fakt tego, że ona tak ładnie stoi przy czyszczeniu, nie kręci się, też to teraz bardzo mocno doceniam. No bo Quevedo jako młody koń, no to jeszcze ma robaczki w dupie przy czyszczeniu, a Dorka jako bardzo dobrze wychowana kobitka, dama, pięknie stoi. Dorka to ma po prostu tak piękny ten ogon, jak taka gwiazda filmowa z Hollywoodu. No spójrzcie, wypsikałam jej, wyczesałam. A, cudo. Glutki umyte, oczka umyte, grzywa piękna, cała lśniąca Dorcini. Tak w ogóle to teraz jeżdżę na Quevedo w siodle Daniela. To jest Dawmak Kiecoń i powiem Wam, że dopiero teraz zrozumiałam, że jednak dobre siodło daje dużą różnicę w jeździe. Tak jak w tym siodle trudno mi się dodaje łydkę, tak w tamtym on jest taki close contact, to w ogóle nie ma żadnego problemu. Ani razu w tamtym siodle mi nie wypadło strzemię, a mam problem z moją lewą nogą, bo po tym po prostu zwichnięciu ona jest taka osłabiona, więc jednak dobre <laughs> siodło jest ważne. Ja na razie jeszcze swojego nie kupiłam, szukam, ale no na przykład te strzemiona moje jeszcze są tutaj przy tym siodle i pewnie jak kupię, no to po prostu sobie podmienię już. Dobra, ja gotowa, Doreczka też gotowa, idziemy na jazdę, ale jest chłodno, więc to będzie taka luźna jazda, nie? Nie będziemy tak długo, za zimno. <laughs> My sobie stępujemy. Dzisiaj na luziku. Nie Dorci? Tam siwy z Natalią. <laughs> Bałam się, że będzie dużo osób na hali, ale tylko Natalia jest, więc luzik. Dawaj, dawaj go. <laughs> Dobra, my po jeździe i powiem Wam, że myślałam, że to będzie taki lajcik, lajcik, ale jak poszedł siwy, to Dorci niestety zaczęła się tak gotować w sobie. Ona strasznie nie lubi, jak konie były na hali i nagle wychodzą, to po prostu ciągle krzyczy za nimi. Jest taka poddenerwowana, więc miałyśmy taką chwilę, aby ogarnąć jej zdenerwowanie, co udało się gdzieś tam skupić ją na pracy. Porobiłyśmy ćwiczenia w kłusie, wiecie, jakieś wolty, ósemki, co dalej? Potem galopik, też pilnowałyśmy tego, żeby się nie rozkręcała tempem, tylko żeby ładnie szła, słuchała się mnie. Robiłyśmy nawet zagalopowania ze stępa, które dzisiaj naprawdę super wychodziły, więc jestem bardzo dumna. Ach, z konia. Fajnie chodziła i teraz stępujemy takie 15-20 minut, no bo Dorka nie jest golona, więc u niej to dłużej po prostu schodzi. No i idę po Quevedo wylążować. No jeszcze najpierw ice żelem jej zrobię nóżki i kopytka jakimś olejem nawilżającym.
<laughs> Co? Mokry kurczak jesteś? Wstępujemy sobie w ręku. Jednak, żeby troszeczkę też nagródki miała w takiej postaci. Konie numer 1. I tam, proszę bardzo, cała ekipa. <laughs> Prima, Dila, Alexa, Mati. Brakuje Quevedo. <laughs> Rodzinne zdjęcie. <laughs> Doreczka już jest przebrana w dereczkę. Potem przyjdę ją zdjąć. A teraz bierzemy się za ice gel. Wysmaruję nim nóżki Doreczki. Oj, tutaj coś ubrudziła się. A potem jeszcze kopytka zrobię olejem. Nie, Dorki? Jarisa, zostaw! Matko! Uparty koń, po prostu te siodło ciągle tam smyrdzia. Oficjalnie wykończyłam pierwsze pudełko oleju z Ewola. Jest super. Jeżeli szukacie czegoś na kopytka, no to mi się naprawdę dobrze sprawdził. A teraz już wszystko zrobione z Doreczką. Nóżki posmarowane ice żelem, kopytka posmarowane i będzie szła do boksu. Jeszcze oczywiście dostanie smaczki. Dorka, smaczki? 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 <laughs> O, coś tam reaguje na smaczki, nie? Smaczki dostaniesz? Mam tutaj jeszcze te duszki z kolekcji halloweenowej z Candy Horse, więc dam je Doreczce, ale one są w ogóle tak przepyszne nawet dla człowieka, że ja też je czasem zajadam. Chodź, przysmaczek! No, przysmaczek, proszę bardzo. <laughs> Oficjalnie pierwszy koń ogarnięty. Teraz idziemy się zająć Quevedo, zrobić mu pudełka, wziąć na lonżę. Śpij dobrze, Dorka. Pa, pa, widzimy się jutro. Oto, moi drodzy, paka. Jezu, Mati.
Ja pierdzielę.
Nie, coś sobie zrobimy.
Ciężkie?
Czekaj, ciężkie?
Coś.
A czemu oni w ogóle ją tak przywieźli, a nie już odwrotnie?
No właśnie, ja też się zastanawiałam.
A jak mieli kółka położyć na palecie?
A nie mogli tego tak...
<laughs>
Ja myślałam, że ja w ogóle przyjdę i to będzie właśnie tylko takie siu do przesunięcia, to wszystko będzie takie proste.
No.
Możemy na trzy części. Najpierw to położymy na brzuch, a potem dopiero ją podniesiemy.
Dobra. Poczekaj.
To ja nagrywam, to musicie sobie sami radzić.
Trzymam, trzymam.
O, o.
Powoli.
Primka, jak patrzy.
Mamy.
Ej, czy ona jest różowa? O Jezu.
I po pace.
<laughs> Co odpadło?
Było, minęło cięcie.
Koło już odpadło. Prima, co to jest? Boże.
Jest!
<laughs> Jaka fajna.
Ej, spoko, nie?
Różowiutka.
Właśnie chciałam, żeby drzwi były różowe, a reszta jasno-szara. Nie chciałam całej różowej, bo za dużo osób taką miało.
Fajnie. Ja bym wzięła całą różową. Albo fioletową. Albo fioletowo-różową.
Dobra.
Dwa moje kolory. Tylko nie porysz tymi nożyczkami. Delikatnie.
3 lata później.
<laughs> Ach, siłacz. I pasuje ci pod kolor bluzy. Ty byś mógł mieć taką pakę, Mati.
No, jeszcze mi był potrzebny koń na przykład.
<laughs> No jak? A to co jest? Jak nie twój koń?
A co mam tam schować?
Ej!
Smaczki?
A ja jak zamawiałam, to jeszcze nie miałam własnego konia i ludzie pisali, po co ci paka, jak nie masz konia?
<laughs>
Teraz bęk! <laughs> Od 2 dni tak.
Bo oni jeszcze nie wiedzieli. <laughs>
Tak. Ładna, taka cukiereczkowa.
No, fajna, jak się błyszczy.
No. Przez godzinę będzie się błyszczeć.
Ej, musisz ją obkleić naklejkami, bo to nie paka, jak nie ma naklejek.
Tak, tak. Ej, ja mam takie te z Dilą i Primą od was.
Muszą być, Mati ci je przyklei. Nie, Primusia, będziesz na pace kolejnej.
Mam dwa kluczyki, mogę się dzielić.
A na dwa siodła?
O, no, może kiedyś się dorobię ujeżdżeniowego.
No właśnie, ale super.
Ładna. I właśnie ta szuflada jest...
A tu masz szufladę jeszcze.
Tak. Ej, jest sztos!
Mega jest. I tutaj masz, nie wiem, na ogłowie coś, a tu jeszcze na kantarki, na pierśniki.
O Jezu. Tak. No.
Super jest ta półka tutaj.
Mega wygląda, myślałam, że będzie gorzej.
Jest ogromna, pełno baciki,
<laughs> I na baty ten. No, nice.
papraczki. Dużo rzeczy tu wmieścisz. To kiedy układamy w pace?
No właśnie, chyba jutro.
<laughs> Ja chcę być, ja lubię układać w pace.
Tak? Lubisz sprzątać bacę?
Widzowie chyba też lubią. No sprzątać nie, ale widzowie lubią. Nie?
A.
Widzowie, powiedzcie, że lubicie, jak się sprząta w pace.
Dobrze, będziemy.
I układa.
Nie, fajna, fajna, naprawdę jest ładna.
Super.
Ej, i gdzie ja ją teraz zmieszczę?
Gdzie ją zmieścisz, misie?
Pytanie. Uwaga, mam do dyspozycji tyle.
Jak tu miejsca nie ma. Zero. <laughs> Ej, nie, tu by nie...
Nie wiem. Nie wiecie, czy mogę ją na środek walnąć.
No nie ma. <laughs> Musisz ją tu na środek walnąć.
<laughs> Tu będzie moja przestrzeń.
Jedzie!
O nie, to będzie najgorszy moment.
Miejsce tu zrobione.
Z tej strony. No czekaj, ja pójdę z tej, ja to podniosę.
Uważaj, nie przeoraj jej.
O i
<laughs>
Ej, chyba nie będzie przejścia.
będzie przejście. O, to teraz.
Jest na maksa?
No.
Moja paka.
To! <laughs>
<laughs> Ale sztosik.
Mati, idź po naklejki z Primą. <laughs>
<laughs> Już chcecie dobrze.
Gdzie są?
Nie ma. To mamy.
Ale czadowo. Teraz będę nawet poukładała, ale będę tutaj do północy, <laughs> więc może nie.
<laughs> Mamy czas.
Na następnym odcinku.
Na następnym odcinku będziemy układać pacę.
No. Tak, musicie być koniecznie z nami.
Jeśli będzie 3000 łapek w górę, wjeżdża następny film.
<laughs> Nie, żeby był vlogmas i są codziennie, ale <laughs> 3000 łapek. No ale moja paka, serio, nie myślałam, że będzie tak piękna. No po prostu wygląda fenomenalnie.
Jutro właśnie będzie plan taki, żeby poukładać w niej rzeczy. No i Ola mówi, że koniecznie chce ze mną tutaj robić to, bo lubi układać. Także poczekam na nią jutro i będziemy działać przy pace. Pudełeczka zrobione, także teraz możemy już iść po konia i brać go na lonżę. Nie wiem, czy w sumie coś nagram z lonży. <laughs> Pa! Pa! Już od 5 minut się żegnamy, <laughs> nie możemy się pożegnać. Nie wiem, czy będę coś nagrywać na lonży, bo zależy od tego, jak będzie grzeczny, ale postaram się. My już tutaj z Quevedo wstępujemy sobie na hali. No i potem będziemy się lonżować. Ale był dzisiaj taki grzeczny przy czyszczeniu, że aż szok. Ostatnio bardziej się kręcił, a dzisiaj taka chillerka. Widać, że podoba mu się to, kiedy pójdzie na pastwisko, spędzi sobie dzionek na pastwisku i dopiero potem do roboty, nie? Wtedy jest najfajniej. <laughs> No dobra, wylążowany konio. I powiem Wam, że dzisiaj to praktycznie w ogóle zapomniałam, że to jest młody koń, bo zachowywał się jak stary, obeznany we wszystkim. No po prostu nawet nie wyrywał na lonży, co robił wcześniej. No nie wiem, <laughs> zero zarzutów, mam konia, ideał i tyle. Nie, Quevedo? A teraz sobie spaceruję spokojnie. On to tam ma taką esę, że... <laughs> No dobra, Dzidzia jest ubrana już na noc w piżamkę. <laughs> Więc ja już uciekam, jeszcze posprzątam tylko kupę z hali, pozamykam wszystko, zgaszę światło i będę spadać do domu, a mam już prawie 23 albo po 23, więc koło północy będę w domu. No ale dzisiaj miałam dużo pracy, nie mogłam być wcześniej na koniach, także... Quedi! Mamusia jutro będzie. Śpij dobrze, kochany mój synku. Śpij dobrze. <laughs> Połowę życia koniarza spędza się na zbieraniu kupy. <laughs> I to jest takie naprawdę prawdziwe. Here you are. <laughs>